Czym jest równowaga znaczenia? Równowagą znaczenia nazywamy wskaźnik, który określa, jak bardzo partnerzy nawzajem siebie potrzebują w relacji. I nigdy on nie jest równo pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. W relacji między dwoma osobami zawsze jest ktoś, kto potrzebuje drugą osobę bardziej. To właśnie ta osoba pierwsza dąży do pojednania, stara się załagodzić wszystkie konflikty i ogólnie bardziej jej zależy na tym związku. Najważniejszą, a tak naprawdę jedyną przyczyną wszystkich rozstań między dwoma osobami w relacji jest krytyczny spadek zainteresowania drugiej osoby, czyli tak naprawdę zepsucie balansu znaczenia. Wszystko inne to tylko skutki uboczne. Czy to zdrada, czy to nagle brak zainteresowania, czy być może po prostu rozdrażnienia, które zauważasz w swojej połówce, jest to tylko skutek, nie przyczyna waszego rozstania. Warto zrozumieć, że w relacji każde działanie jednej lub drugiej osoby ma ogromne znaczenie, a każda nasza reakcja i każde nasze zachowanie albo podnosi, albo obniża nasze znaczenie w związku. Lubię posługiwać się konkretnymi przykładami z życia, więc chciałbym Wam opowiedzieć taką sytuację. Napisał do mnie pewien chłopak z prośbą o zrozumienie jego sprawy. Wszystko dobrze w relacji z dziewczyną, jesteśmy ze sobą dwa lata, ale pewnego dnia kłótnia, jakiś nieznaczący konflikt. Dziewczyna zbiera się i wychodzi z domu. Chłopak oczywiście ją zatrzymuje, przeprasza, prosi zostać i w tym momencie popełnia błąd. Mija tydzień, sytuacja się powtarza. Dziewczyna znowu zbiera swoje rzeczy, zamierza wracać do domu, tylko tym razem porozmawialiśmy z chłopakiem o tym, jak on powinien zachować się w takiej sytuacji. Tym razem nie reaguje, nadal siedzi przed komputerem, przegląda jakieś strony internetowe. Dziewczyna się spakowała, drzwi się zamknęły, wyjechała. Po piętnastu minutach chłopak dostaje taką wiadomość, czy zawieziesz mnie do domu, czy mam jechać autobusem. Co w tym przypadku robimy? Nie tylko nie odpisujemy na taką wiadomość, a nawet nie wchodzimy i nie czytamy tej wiadomości. Za chwilę wytłumaczę dlaczego. Mijają piętnaście minut, dostajemy wiadomość od dziewczyny, że pojechała autobusem. Po jeszcze piętnastu minutach dostajemy telefon od dziewczyny z płaczem i zapytaniem, czy mogę wrócić. Dlaczego tak się stało? Po pierwsze, nadal była przekonana, że tym razem chłopak znów ją zatrzyma, przeprosi. Po drugie, dlaczego nie odczytaliśmy ani też nie odpisaliśmy na żadną z jej wiadomości? Nie mogliśmy dopuścić do tego, żeby ona przerzuciła odpowiedzialność na całą sytuację na nas. Po drugie, gdyby chłopak odpisał jej nie, nie zawiozę cię, ona pojechałaby do domu.
Gdyby jednak tylko przeczytał jej wiadomość, ale nic nie odpisał, ona zrozumiałaby, że on ją ignoruje i w takim przypadku szansa na dobry wynik byłaby pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Na tym przykładzie wyraźnie możemy zobaczyć, że to właśnie nasze działania mają ogromny wpływ na to, jak wygląda nasza relacja. Bo sytuacja jest ta sama, ludzie ci sami, a jedna konsultacja całkowicie odwróciła kolej rzeczy. W pierwszym przypadku twoje znaczenie dla dziewczyny w relacji wyraźnie spadło, w drugim jednak wzrosło. W tej sytuacji wyraźnie widzimy to, że chłopak, popełniając pierwszy raz błąd, drugi raz zachował się odpowiednio, a dziewczyna przemyślała swoje zachowanie. Mimo to, że niektórzy chłopacy popełniają dużo gorsze błędy w relacji, to właśnie takie zachowania decydują o tym, czy zostaniesz swoją dziewczyną i czy będziesz na pierwszym miejscu, czy ona od ciebie odejdzie. W następnym odcinku zamierzam opowiedzieć o kolejnych błędach, które być może niektórzy z Was popełniają w związku. Jeśli ten odcinek okazał się dla Ciebie przydatny, być może określa sytuację, w której znajdowałeś się lub się znajdujesz, subskrybuj ten kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.